Żabka ze mnie jeszcze mała, gimnastyczka zaś wspaniała. Podnieś ze mną rączki w górę, wnet dotkniemy każdą chmurę. Teraz zróbmy skłonik w dół, byśmy zgięli się na pół. Podskocz ze mną raz i dwa, wiem, że to ci się uda, bo ruch zawsze jest na zdrowie. Kum, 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 żabka ci to powie. Żabka ze mnie jeszcze mała, gimnastyczka zaś wspaniała. Podnieś ze mną rączki w górę, wnet dotkniemy każdą chmurę. Teraz zróbmy skłonik w dół, byśmy zgięli się na pół. Podskocz ze mną raz i dwa, wiem, że to ci się uda, bo ruch zawsze jest na zdrowie. Kum, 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 żabka ci to powie. Żabka ze mnie jeszcze mała, gimnastyczka zaś wspaniała. Podnieś ze mną rączki w górę, wnet dotkniemy każdą chmurę. Teraz zróbmy skłonik w dół, byśmy zgięli się na pół. Podskocz ze mną raz i dwa, wiem, że to ci się uda, bo ruch zawsze jest na zdrowie. Kum, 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 żabka ci to powie.